Już teraz można oglądać w Zielonej Górze film Trzech Ich Było, nakręcony przez grupę filmowców z Nowej Soli. Reżyserem kryminału jest nowosolanin Konrad Paszkowski. Obraz powstał w ramach europejskiego programu Młodzież.
Że cały czas muszę śledzić tego frajera.
Film opowiada o prywatnym detektywie, który ze swoim partnerem bez skutku próbuje wytropić szefa organizacji Czarne Słońce. Jest on bowiem podejrzany o zabójstwo córki detektywa. Główną rolę w filmie zagrał Michał Kasprzak z Nowej Soli.
Jest to postać konkretna, działająca często pod wpływem impulsu, wpadająca w gniew. No jest to taki raptus.
Film został nakręcony w Nowej Soli i okolicach. 37-minutowy obraz wyreżyserował 17-letni Konrad Paszkowski. Inspirację do napisania scenariusza czerpał z kryminałów z lat 30. i 40. XX wieku.
Były to wyczerpujące dni, bo mieliśmy 2 dni zdjęciowe, gdzie praktycznie od rana do wieczora i 2 dni takie już tylko po kilka tam, dwie sceny, trzy.
Praca nad filmem trwała ponad miesiąc. Obraz został zrealizowany w ramach europejskiego projektu Młodzież pod hasłem Film, muzyka, sztuka, wspólny język młodzieży europejskiej.
Pomysł narodził się w Nowej Soli wśród nowosolskich zajawkowiczów filmowych i tam się wszystko potoczyło. Mieliśmy lokacje, w których mogliśmy kręcić i w zasadzie wszyscy aktorzy pochodzili z Nowej Soli.
Film trafił już na ekrany zielonogórskiego kina Nowa. Będzie też wyświetlany w sierpniu podczas festiwalu Filmowa Góra Europa w Zielonej Górze.